Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. Jak widzicie, miałem dzisiaj nagrywać Ragnarosa, ale już go mam pokonanego na Heroiku. A to dlatego, że pokonałem go przypadkiem podczas pierwszej próby sprawdzenia, jak ta walka wygląda na, ka- na talii kapłana bardzo podobnej do tej, którą pokonałem Barona Geddona. Okazało się, że ta walka była jeszcze łatwiejsza od walki z Geddonem, dlatego też nie ma na co czekać, sobie nią, ją zagramy. Tak jak mówiłem, mamy talię kapłana podobną do tej, którą walczyliśmy z Garem. Nie wiem, dlaczego powiedziałem z Baronem Geddonem. Chyba powiedziałem tak. Dobra, mamy talię podobną do tej, którą walczyliśmy z Garem, z tą tylko różnicą, że nie mamy w niej silence'ów, a mamy Lightwelle bodajże. Głównym celem tej walki jest zdobycie przewagi na stole na początku, czyli zdobycie jednego stwora maksymalnie zbuffowanego, takiego, którego nie zabije przeciwnik. Dobra. Ręka początkowo nie wygląda zbyt dobrze, bo nie mamy Deathlorda, głównie na nim mi zależy w tej walce. Dobra, co ukradniemy naszemu przeciwnikowi? Ognistego olbrzyma, tak. Nasz przeciwnik oczywiście tych stworów posiada całkiem sporo. Kurczę, niekorzystne jest to, że nie dostaliśmy Deathlorda na dzień dobry. To może być bardzo problematyczne dla mnie, bo jednak ta karta jest potrzebna na początku. Dobra, mamy Lightwella. Lightwell akurat tutaj jest przydatny bardzo, więc cieszę się, że się trafił. Miejmy nadzieję, że przeżyje. Dobra, ten stwór ma siedem many, więc może jakoś dożyje. W co uderzy w Lightwella? Dobra, uderzył w bohatera i bardzo dobrze. To ja zrobię tak, przyzwę stróża Mogu'shan z nadzieją, że przeżyje. W sumie byłoby miło, jakby tą turę przeżył. Jak przeżyję tą turę, to myślę, że będę już w miarę ustawiony do końca walki. Dobra, turę przeżył, więc źle nie jest. Szkoda tylko, że Lightwell podleczył niezupełnie to, co chciałem. Dobra. Bafniemy go. Ma siedem punktów życia, więc raczej tego nie przeżyję. I to jest właśnie powód, dla którego chciałbym mieć w trzeciej turze Deathlorda, bo niestety nasz taunter, który miał być naszą siłą główną podczas tej walki, niestety pierwszej y, tury nie przeżył. Dobra, to zrobimy tak. Bufniemy Lightwella.
Yy, damy mu dziewięć punktów ataku. Niech będzie. I dobra, nie zupełnie to tak miało wyglądać, bo to nie miał być Lightwell zagłady, no ale widać chyba jednak na tym się ta walka skończy, że jednak Lightwellem będziemy jego przeciwnika pokonywać, co jest w sumie <laughs> dość nietypowe, bo ostatnią walkę trochę inaczej rozegrałem. No ale może tak też się da, więc nie ma co narzekać. Dobra, postawimy Priestkę głównie po to, żeby ściągnęła ataki mojego przeciwnika na siebie. Żeby tylko ten Lightwell mi przeżył. Uderz w niego. Dobra, w Priestkę i bardzo dobrze. W sumie tak jak chciałem. Dobra, Lightwell podlecza siebie, więc źle nie jest. A my tymczasem możemy zrobić tak. Podleczymy Lightwella. Wysta... Ukradniemy mu dwie karty, zobaczymy, co tam będzie. Dobra, imp. Imp mi się nie przyda.
Potępieni czekają na rozkazy.
E, dobra, zrobimy tak. Ciebie zabiję, ciebie zabiję. Lightwell zagłady, widzimy, nam się pojawił w tej walce, żeby tylko ten Lightwell zagłady przeżył. Jak ten Lightwell nie przeżyje, to cały misterny plan w tyłek. Dobra, Lightwell trochę mnie niepokoi to, że Lightwell podlecza ciągle mojego bohatera, a nie sam siebie. Jednak wolałbym jakby sam siebie podleczał. Dobra, ciebie zabiję.
Mój los jest przesądzony.
Przyzwę Furiata, podleczymy Lightwella. Bo trochę Lightwell nie za bardzo chce siebie leczyć, co mi się nie podoba. Co zrobisz? Tak, kolejny. Ten oto kolega i ognisty Furiat. No dobra, niech będzie. Kogo podleczy Lightwell? Kurczę, ciągle nie to, co chcę. No dobra, jakoś trzeba będzie sobie poradzić. I sami będziemy musieli Lightwella leczyć. Niech będzie. Dobra, zrobimy tak. Ty giniesz. Yy, ciebie także zabijemy.
Mój los jest przesądzony.
Podleczymy Lightwella. W sumie punktów życia podwajać mu na razie nie ma sensu, no bo jeszcze nie jest wyleczony.
Potępieni czekają na rozkazy.
No i dobra. I zobaczymy, co się stanie dalej. Tak jakbym miał Deathlorda po swojej stronie, to było o tyle lepiej, że leczył, że mój bohater ciągle miał pełne życie, bo by go Taunt bronił. Więc by było lepiej. Dobra, ukradniemy mu kolejne dwie karty. Dobra, ty giniesz, tylko daj punkt życia Lightwellowi, proszę.
Mój los jest przesądzony.
Tak, ta gra mnie zdecydowanie nie lubi, to już wiemy nie od dzisiaj. Dobra, i Fire Elemental. Mojego przeciwnika na razie zbijemy mu tylko armor, a to dlatego, że nie chciałbym mieć do czynienia z y, Giantami, którymi by nas zaspamował, gdybyśmy mu zjechali życie do niskich poziomów.
Mój los jest przesądzony.
Dlatego raczej chciałbym uniknąć. No patrz. Co za wredny Lightwell. Dobra, ręcznie go będziemy musieli buffować, skoro nie chce ze mną współpracować. Ty giniesz, ty giniesz. Ciebie podleczam. Dobra. Chciałbym mieć możliwość podwojenia punktów życia Lightwella, ale ciągle ma za mało punktów życia, więc jest niefajnie. Kogo podleczy? Znowu nie to, co chciałem. Ta, ta gra mnie zdecydowanie nie lubi. Powtórzę to po raz kolejny. Dobra, ty giniesz, ty giniesz. Podleczymy bohatera. Zawsze to jeden target mniej do leczenia, więc jest szansa, że Lightwell może tym razem podleczy coś innego. Dobra. Przyzwał wściekłego pieska. No okej, co podleczy Lightwell? No kurde, no zobaczcie. Dobra, mamy cień z Naxxramas. Cień z Naxxramas także tutaj się może przydać, bo... Bo po prostu <laughs> może się przydać. Dobra, ty giniesz, ty giniesz. Cień z Naxxramas, jak wiadomo, co turę się bafuje, więc im mamy późniejszą turę, tym lepiej dla nas. Dobra, przyzwę kapłankę, co by nam dzięki Lightwellowi podobierała kart trochę. Podleczysz siebie? No, w końcu Lightwell podleczył siebie, czyli tak jak chciałem. Teraz mu możemy dwukrotnie podwoić punkty życia. No niestety nie mamy wewnętrznego żaru kolejnego. A szkoda, bo teraz by mi się akurat przydał. Dobra, ty giniesz. I zrobimy tak. Z nadzieją, że dostaniemy wewnętrzny żar. Niestety nie, ale mamy starcie umysłów, może coś dobrego przyzwiemy. Chochlik, no nie zupełnie to, co chciałem, dobra. Jak widzimy, nasz wspaniały Lightwell ma już siedemdziesiąt sześć punktów życia. Czyli całkiem sporo. Już raczej nie zginie, więc źle nie jest. Szkoda tylko, że nie mam jak mu zamienić tego życia na atak. A głównie o to mi w tym momencie chodzi. Dobra, kolejny cień z Naxxramas niech się też bafuje. Czemu nie? A my czekamy, co zrobi nasz przeciwnik. Tak, wstrząs lawy. Ciekawe, czy uderzy w impa. Tak też myślałem. Nasz przeciwnik zdecydowanie chce yy, niszczyć wszystkie <laughs> nasze stwory, kiedy tylko ma taką możliwość. Tak, Lightwell widać dalej działa. Cienie z Naxxramas dalej się bafują. Tak, teraz musimy... O, teraz Pan Śmierci się pojawił. Trochę późno. Ale niech będzie. Powinienem powiedzieć lepiej późno niż, niż wcale, ale teraz mi się i tak do niczego nie przyda, więc niech spada. Co bafnie? Cień z Naxxramas. W sumie to może i dobrze.
Dobra, cienie z Naxxramas tam się dalej buffują. A my zrobimy tak. Ciebie zabiję. Podleczymy cię światłem Naru. Od razu dostaniemy w prezencie kapłankę światłości, która się dodatkowo buffuje, kiedy coś podleczamy. I zrobimy w ten sposób. O! Kapłanka niech też się buffuje. Szkoda tylko, że ma tak mało punktów życia. Obawiam się, że raczej za długo to ona nie przeżyje. No, tak, tak jak myślałem. No ale cały czas liczymy na wewnętrzny żar. Jak trafi nam się wewnętrzny żar do ręki, to wtedy już właściwie będziemy mieli yy, walkę wygraną. A gdzieś wśród tych sześciu kart ten wewnętrzny żar się czai. Tutaj nie da się tego ukryć. Dobra, kolejna tura do przeczekania. Kula ognia, ciekawe w co uderzy. Aha, w cień z Naxxramas, no dobra. Nie za dużo ci to dało, bo ten cień z Naxxramas i tak przeżyje, no ale jak chcesz. Dobra, cień z Naxxramas się bafuje, kolejny także wewnętrzny żar? Też nie. No zobaczcie, okaże się, że to będzie ostatnia karta, jaka nam się trafi. To będzie dość zabawne. Tak, ognisty ogar, tą kartę też znamy. Mieliśmy wątpliwą przyjemność się z nią poznać. dwa, cztery, sześć, osiem. Ile mam kart w dłoni? osiem, dwa, cztery. To nie jest wewnętrzny żar. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Warto by było zatem się czegoś pozbyć. Dobra, szaleństwo cieni mi się teraz do niczego raczej nie przyda, więc yy, poświęcimy je. W sumie Furiata też możemy się pozbyć. Dobra, tutaj yy, Lightwell oberwie za dziewięć, ale w sumie aż siedemdziesiąt ataku to, mi nie, to mu nie jest do niczego. <laughs> Zobaczcie, ile on ma buffów. Aż tyle ataku mu nie jest do niczego potrzebne, więc możemy trochę mu zjechać to. Może teraz wewnętrzny żar się trafi?
Już prawie nie mam kart.
No, kolejna studnia światła, czyli tak jak mówiłem, wewnętrzny żar jest ostatnią kartą. A potem wszyscy się dziwią, dlaczego mówię, że ta gra mnie nienawidzi. Dobra, co możemy ukraść? Molten Gianta. W sumie bez zaskoczenia, bo tak się spodziewałem, że właśnie takie karty będzie miał w dłoni mój przeciwnik. Dobra, kolejny chochlik. I ostatnia karta, czyli nasz główny bohater walki. Się okaże, że to nie będzie ta karta i że już ją zużyłem i o tym nie pamiętam. Nie. To jest wewnętrzny żar. I tak, zamieniamy punkty życia Lightwella na siedemdziesiąt sześć. I tak, ty giniesz, ty giniesz, ty giniesz. I pojawia się jakże przerażający Ragnaros, który na heroiku ma trzydzieści życia i trzydzieści armora. Tak bardzo się go boję, że chyba nie wygram. Od razu wystawię milion stworów, żeby mieć pewność, że jego zdolność specjalna, która na heroiku bije dwa targety, mi nie przeszkodzi w żaden sposób. Kogo uderzysz? Aha, no okej, niech będzie. Molten Giant po stronie przeciwnika. Tak, bije Lightwell, na pewno ci to coś da.
No i w sumie karty nam się skończyły, ale to nie robi na mnie wrażenia, gdyż Lightwellem zagłady pokonujemy Ragnarosa jednym ciosem. Bardzo trudna walka. Dobra, mamy zwycięstwo po mojej stronie. Jak mówiłem, można bardzo y, zabawnie tą walkę strollować, jak to się mówi, kapłanem. Tak, yy, bla, yy, ten Nefarian, jak widzimy, się cieszy. My także się cieszymy, że wyszło nam niezupełnie tak, jak chciałem po raz kolejny, ale Lightwell okazał się być bardzo zabójczy. Dlatego też, jak widzimy, drugie skrzydło na heroiku pokonane, wyczyszczone, a ja Was zapraszam już na kolejne skrzydło, które będzie w kolejnym odcinku. A za oglądanie dzisiejszego odcinka już wszystkim dziękuję. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!